Siemano moi drodzy, dzisiejszy odcinek będzie bardzo praktyczny i bardzo użyteczny, gdyż podzielę się z Wami techniką na pobudzanie własnej kreatywności, a ta technika może pomóc nam w rozwiązywaniu własnych problemów, zmartwień czy sytuacji, z jakimi się borykamy. Na czym to polega? Bierzemy sobie kartkę i długopis. Dlaczego to jest takie ważne? A to jest takie ważne dlatego, że coś, jeśli trzymamy w swojej głowie, jest bardzo ulotne. W, te, w jednym momencie myślimy o czymś, w drugim myślimy o czymś zupełnie innym, a tak rzeczy zapisane na kartce, widzimy je, przeglądamy je i są już zmaterializowane. No i na czym to polega? Mamy jakiś problem, z czymś się mierzymy, piszemy na kartce, zadajemy sobie pytanie, na przykład, co zrobić, żeby lepiej wyglądać i lepiej się czuć? Stawiamy dwukropek i stawiamy kropkę pod tym zdaniem, po to, żeby wpisać tam pierwszy pomysł, jaki przychodzi nam do głowy. Na przykład, powinienem więcej się ruszać. Pierwszy pomysł, dajemy kro- kolejną kropkę, kolejne puste miejsce i wpisujemy dalej. Powinienem pić minimum dwa litry wody dziennie. I kolejny pomysł, kolejna kropka, puste miejsce. Powinienem ograniczyć ilość słodyczy. I kolejna kropka, puste miejsce. I po to dajemy kropki, zostawiamy puste miejsce, żeby nasza podświadomość, nasza kreatywność miała pole i miejsce do popisu. I nie jest tak, że zawsze znamy odpowiedzi na każde pytanie, że wszystko nam przyjdzie od razu do głowy. Czasami potrzebujemy czasu i tak spisane, skonstruowane pytanie pozwala nam tą kreatywność pobudzić. Nasze umysły lubią tego typu wyzwania i zadania. Sam tego użyłem na przykład, gdy tworzyłem post o tym, co zacząć robić, żeby odnieść sukces. W ten sposób stworzyłem listę rzeczy, których można robić, żeby osiągnąć sukces, żeby poruszać się do przodu. I to samo użyłem, kiedy stworzyłem post o tym, co przestać robić, żeby odnieść sukces. Postawiłem sobie tą tezę, dałem dwukropek, dałem kropkę i zacząłem pisać. Coś przyszło mi do głowy, zostawiłem puste miejsce i tak kontynuowałem, aż zebrałem jakąś listę, no i upubliczniłem post. Tak można podejść do wielu tematów, do wielu rzeczy, do wielu aspektów w swoim życiu, ale trzeba to sobie rozpisać, zapisać, postawić puste miejsce, żeby nasza podświadomość mogła o tym myśleć. I mówię, nie wszystko musi nam przyjść od razu do głowy. Czasami kartkę zostawiam sobie na kilka dni po to, żeby coś zapisać, i w ten sposób radzić sobie z wyzwaniami, które nas, nas spotykają. To tyle ode mnie na dzisiaj. Dajcie znać w komentarzu, jak spróbujecie. Może macie inne techniki, inne sposoby na radzenie sobie z trudnościami. Dajcie znać, chętnie posłucham. Trzymajcie się. Hej!